Te kolorki to troszeczkę nawaliłam rano, a troszeczkę mróz, który zahartował mi policzki, bo dzisiaj rano jak wstałam, to od razu nagrywałam o Renaulcie i Bourioisie. Będę to powtarzać do znudzenia, że jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam na nasz Instagram Lost Angeles Warsaw. Ale wiem, że część wie i ściskam was i pozdrawiam bardzo serdecznie. O kurczę, postanowiłam wybrać się na spacer. Nie mogę, jak widzę w podglądzie te krechy, to mam takie girl, wyjść, przejść się trochę, pobyć na zewnątrz, bo jakoś tak muszę wam przyznać, że psychicznie jest mi trochę ciężko. W sensie nie chodzi o moje schorzenie, może tak to nazwijmy, bo raczej bym chyba tego nie nazwała chorobą, zresztą sama nie wiem, nie kminiłam tego za bardzo. Ale wydaje mi się, że przez te kilka dni od wyjścia ze szpitala się nałożyło na siebie kilka rzeczy, między innymi PMS. Podobno też bycie w uśpieniu tak wpływa, że psychicznie to się potem odbija. W każdym razie było mi trochę ciężko, ale jak dzisiaj się obudziłam z popołudniowej drzemki, a właściwie Lulu mnie obudziła z tej drzemki, to poczułam się, jakby mi ktoś normalnie oddał kredki moje i mam nadzieję, że ten stan się utrzyma. A co chciałam powiedzieć? Nie wiem, co chciałam powiedzieć. A czym mnie obudziła Lulusia? Espresso affogato, ale w takim naprawdę wydaniu premium, ponieważ irytujący włos odstający, ponieważ całą filiżankę wypełniła lodami śmietankowymi i w tym zrobiła otwór, do którego zaparzyła espresso, w sensie bezpośrednio. Jej to było takie pyszne i orzeźwiające. A chciałam też odpowiedzieć na kilka waszych pytań. Czy operacja była laparoskopowo? Tak, była laparoskopowo, to znaczy, że nie rozcinano mi powłok brzusznych, tylko robią wam 3 dziurki w brzuchu, ale po tym i tak są szwy, ale i tak po 10 dniach się te szwy ściąga, więc mimo, że to nie jest rozcięcie, rozprucie przez Kubę rozpruwacza, to i tak te szwy są. No i w sumie, wiecie, ja mam przez miesiąc się nie Nie forsować, nie dźwigać tak maksymalnie do 5 kilogramów, więc spokojnie mogę zrobić herbatkę, przenieść garnek z zupą i takie rzeczy. No ale będę się pilnować, żeby faktycznie się nie cisnąć, chociaż już mnie kusi, jakbym na jakimś rowerku się przejechała. Ale też mnie łapią właśnie takie drzemki. Dzisiejsza była super. Trwała ze 3 godziny. Julia mówi, śpi ile potrzebujesz, bo wiadomo, że sen to jest zdrowie. Strasznie, strasznie Wam wszystkim dziękuję za te wszystkie życzenia powrotu do zdrowia, za wiadomości, za wsparcie. To jest takie mega kochane. Strasznie naprawdę to doceniam. Nakupiłyśmy tyle rzeczy wczoraj. Wiem, że Julia już szalała dzisiaj z praniami. Może Wam pokażę w sumie co nieco, jeżeli już się zdążyło wysuszyć, bo wiecie, że absolutnie wszystko, co przynosimy z lumpa, trzeba od razu prać, zanim na siebie założymy. A jeżeli mierzyliśmy to w lumpie, to trzeba się bardzo porządnie umyć. Ja nic nie mierzyłam, przynajmniej bezpośrednio na ciało, ale ojej, chyba będę wracać, bo już się zlizłam. A! Będę dzisiaj robić sałatkę z tuńczyka według przepisu Matthew McConaughey. Zrobimy sobie razem. No i coś tam się poskłada do tego vloga, no bo też się stęskniłam za wami. Dobra, ziomki. Zobaczymy, czy to się w ogóle do czegokolwiek nadaje. O Boże, strasznie dużo majonezu każą dać. No ale dobra, spróbujmy. W średniej misce wymieszaj majonez, ocet winny. Ja wezmę ocet jabłkowy, bo nie lubię winnego. Będziemy mieszać. Ja mam taki rzadszy majonez domowy. Ocet winny. Wasabi. Posiekaj czerwoną cebulę, ogórki kiszone i chipsy jalapeno. Nie mam chipsów jalapeno. Będą zwykłe. Cebulkę damy. Posiekam ją najdrobniej jak umiem. Przydałby się teraz jakiś z tych, któraś z tych krajalnic do tego. Tyle zakupy mango, na pewno kojarzycie. Nie ma u nas chipsów jalapeno, ale te są naprawdę pikantne.
Sok z cytryny jeszcze, no tak. Tu weźmiemy świeży nóż, żeby cytryna nie waliła cebulą. Bo to jest Teraz uwaga, możecie się zdziwić, ale tą stroną poprawnie wkłada się do tej wyciskaczki cytrynę. Czy to będzie dobre? Ten kawałek to chyba zjem. Czytałam w innym przepisie, że ma być jeszcze syrop z agawy, ale ja dam kloniaka. Dam też sól i pieprz, bo jednak po polsku musi być. Myślę, że to będzie takie dziwne. No spróbujmy. No spróbujmy. Chyba wszystko wzięłam na tą łyżkę. Kurde! To jest ciekawe. To jest takie zaskakujące. Julek! Chodź! Mam dla ciebie coś do spróbowania. W sensie, wiesz, tą sałatkę, o której ci mówiłam.
O. A myślałam, że to drobniej będzie, nie?
Myślałeś, że drobniej?
No?
Gdyby to ja kroiła, to może i by była. Otwórz dziabsko. Otwórz dziabsko, musisz całą łychę zmieścić.
Ale jestem najedzona.
Otwórz dziabsko. Wasabi.
Bardzo dobra.
Ciekawe, nie?
Mhm.
Uwielbiam je. Mój ulubiony smak to bekonowy, ale te są sweet chili i też są super, nie?
I
Tak się traktuje chorych w tym domu. Spartańskie warunki. Patrzcie w ogóle, dostałam kwiatki pocztą kwiatową. Jakie śliczne. Prawda, Lulku, że śliczne?
Bardzo.
I jeszcze Lulusia kupiła białe... Jak to się kurwa nazywa? Nie żonkile, nie nasturcje.
Lilia.
Białe lilie, zajebiście.
Ale wiesz, co im zrobiłam?
Co im zrobię?
Skrzywdziłam ich. Zdjęłam im ten, wiesz, pyłek z słupku, bo mnie wkurwiał, że sypie mi stół. No nie widzisz
Julia otrzepała lilią pyłek ze słupków. Słuchajcie, tak przyszłam do was, żeby wam powiedzieć, jak chcecie, to zróbcie tą sałatkę, jak nie chcecie, to nie róbcie.
Bo tak jadłam i miałam takie, im dalej w las, tym bardziej miałam takie...
Nie, takie, nie wiem.
Znowu jest tył ostry, jestem nieostra po tej chorobie.
Wydaje mi się, że to nie jest taki super smak dla nas. Nie wiem, może to jest...
Ja tak jadłam i w połowie mówię, wiesz co, ja chyba bym wolała
A jesteśmy też tam był tuńczyk taki.
tuńczyka z majo i z jajem. Ej, czy ktoś ogląda jeszcze Szamba, jakim są królowe przetrwania? Kocham. <laughs> Już hashtag kocham, Boże, zakrztusiłam się.
Jest Szambela, na nie program.
Szambelan?
No kurde, co to za program? On nie ma nic wspólnego z jakimś, nie wiem.
Najbardziej mnie wścieka, że tam nie ma żadnych zasad, a prowadzący jest tak bezemocjonalny, tak nieingerujący w uczestnicze jakby życie i przemyślenia i tak niepilnujący zasad.
On wszystko napierdala na jednych emocjach. Ja po prostu czuję, że tam wszyscy się uwielbiają go. Jest bardzo fajnym człowiekiem, ale chodzi o to, że jak on prowadzi ten program, to ja zasypiam po prostu, bo to w ogóle...
No, jakby totalnie tam nie wiem, no. On ma zawsze ten sam poziom emocji, zawsze taką samą minę, tam nigdy jakby się nic nie dzieje. To jest dziwne. No nic, idziemy obejrzeć odcinek Białego Lotosa, a potem jeszcze herbatki się napijemy czy coś. Czy kawki.
Myślisz, że w suszarni już suszarka przestała suszyć nasze... Szosa sucha? Nasze ubranie?
Nie wiem, a co? A, bo ja powiedziałam, że ja pokażę kilka rzeczy z tego, co wczoraj kupiłyśmy.
Nie chodzi... Tamte wiszą na suszarce w domu, bo stwierdziłam, że nie chce mi się czekać.
One day later.
Boże. Jezu. Ej, ja się tak ugładziłam, że normalnie wygląda, jak ja bym miała ciemne włosy. Ciemne włosy, a nie jasne. Dziwnie, nie? Dziwnie, ale słuchajcie. Przydarzyła mi się pierwsza drama na Vinted. Ale taka totalna drama na Vinted. Ale opowiem o tym dopiero po tym, jak Wam pokażę. To będzie najpiękniejszy haul lumpeksowy. Mam nadzieję, że Lulu nie będzie miała za złe mi, że zdecydowałam się taki mini fragment haulu lumpeksowego umieścić bez jej udziału. Na pewno będzie wściekła. Ale słuchajcie, czegoś takiego to my tu jeszcze nie widzieliśmy na tym kanale. Zaopatrzyłam się w wieszak. Proszę bardzo. I to jest vintage. To jest po prostu sam vintage. Proszę bardzo, taka koszulka. To jest bawełna z poliestrem niestety. No ale detal jest naprawdę uroczy, uważam. Jest też całkiem... Nie spadaj. Jest też całkiem ciekawych rozmiarów. Także luz blues. Julia mówi, że spodziewała się właśnie takich operacyjnych koszulek, a nie takich kurczę, jak ja miałam, ale no jest przeurocza. Możecie dać znać, co myślicie.
Kolejna rzecz. Uuu. Drogie osoby oglądające, mamy mój znienawidzony kolor. Tak serio to nie jest tak, że ja nienawidzę fioletu, także bądźmy jakby szczerzy, powiedzmy sobie niektóre rzeczy otwarcie, ale jakoś nigdy nie czuję, żeby przy twarzy u mnie to wyglądało dobrze. Co uważacie? Julii pasuje taki odcień fioletu i to był ukochany odcień mojej ukochanej babci. I są to dzwony, ale spójrzcie. Możemy iść i potańczyć jakieś tańce latino. <laughs> Co sądzicie? Ja myślę, że to jest normalnie, że to jest wow. Kolejna rzecz. To trochę taki zakup był pod wpływem emocji. <laughs> Sorry. I same pomyślne informacje. Więc to był zakup taki, że miałam takie oh god, natychmiast to muszę kupić. I słuchajcie, to jest oryginalna amerykańska koszulka Western Collection Kenny'ego Rogersa. Proszę bardzo. Czy wy widzicie? Widzicie te wszystkie outfity w stylu Beth Dutton? No przecież to jest cudowne. Przecież pięknie jest ten detal, jest tak pięknie wyszyty. To jest jeans. Jest to wspaniałe. Ja tego nawet nie mierzyłam. Ja to po prostu wzięłam. Tak wygląda z tyłu. Myślę, że naprawdę to będzie ogień. Ogień, moi drodzy. Jeśli chodzi o to, co ile kosztowało, to ta koszula była najdroższa, bo kosztowała 25 zł, spodnie 15, błękitna koszulka kosztowała, wydaje mi się, 10 zł. I dwie ostatnie rzeczy, którymi bym się chciała z Wami podzielić, jakby trzymajcie się krzeseł, a jeśli leżycie, złapcie się za coś. Możecie złapać się za chłopa albo za kobietę. Trzymajcie się. <laughs> A kurna. Słuchajcie, to jest welur. To jest złoto. To się mieni. To jest po prostu piękny, wspaniały krój. To jest prawdziwy vintage. To jest cudo. Acetat i poliester. Danish design. Słuchajcie, ale to jest tak ładnie skrojone. Ja wiem, co sobie myślicie o tym wzorze. Kto jest na naszym Instagramie, ten na pewno wie.
W jakim celu tego typu ficiki bierzemy. I możemy się śmiać z tego wzoru, ale naprawdę jak ja to przymierzyłam w lumpie, to to jest tak ładnie skrojone, dosyć drobno się w tym wygląda, że nawet moja otyłość w tym wygląda drobno. Tak twierdzi Julia. No i kupiłam to. Zadyszkę. Zadyszkę można, nie? Zadyszkę nawet jak do takiego poszaleństwa to można. I ostatnia rzecz, która wydaje mi się, że jest naprawdę najbardziej wyjątkowa, to jest taki szlafrok. Słuchajcie, ale taki szlafrok w sumie może trochę do chodzenia po domu, trochę do napicia się kawy z pięknej filiżanki. I to jest rozmiar 38 i ja i moja osoba się w to zmieściłyśmy. Ale to jest tak piękne, ten kolor jest tak szlachetny, choć można powiedzieć, że każdej mordzie dobrze w mordzie. To naprawdę. Spójrzcie, to jest długi do ziemi, aż za kostkę. Szlafrok. Takie piękne wykończenie mankietów. Materiał jest w taki delikatnie tłoczony wzór. Tutaj jest taka stójka. Jest tutaj na atłasowy guziczek zapinany na bok. No kurczę, to tak pięknie, Jezu, to tak pięknie wygląda, że ja jestem zachwycona. I właśnie ja i moja osoba zmieściłyśmy się w ten szlafrok. Jestem pełna, absolutnie pełna zachwytu. Co sądzicie? Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tych rzeczach. W międzyczasie gdzieś tam się kroi jakiś większy haul lumpeksowy, ale nie wiem w jakim tempie, ponieważ mamy dużo zajętości w najbliższym czasie. Ale to jest wow. To też kosztowało chyba 25 zł. Jezu, jakie to jest cudowne, Boże. No, zobaczcie i bardzo ładnie w tym kolorze moim zdaniem. Może coś w tym jest, że każdej mordzie dobrze w bordzie, nawet jakbym była po prostu ciemną blondynką. No, jak to się mówi, no nie dość, że blondynka, to jeszcze ciemna. A! Drodzy, powiedzmy sobie wprost o dramie z Vinted. Więc do tej pory, tak jak Wam mówiłam we vlogach, mam super doświadczenia. Same super osoby kupowały i wszystko przebiegało bardzo sprawnie. Nie było absolutnie żadnych rozkmin, rozmów. No i miałam tę koszulkę, kojarzycie, w serduszka we wszystkich kolorach tęczy. Taką oversize'ową białą t-shirtkę. I ona była wystawiona za 30 zł. Ktoś tam zaproponował 20, ja się nie zgodziłam. Ten ktoś zaproponował 25, mówię, dobra, niech będzie za to 25 zł, spoko. I czas wysyłki na Vinted to jest chyba 7 dni albo 6. W każdym razie Coś takiego mam z tą aplikacją Vinted w telefonie, że nie dostaję powiadomień, w sensie na belce w telefonie mi się nie wyświetlają, a ja nie jestem jakąś vintage'arą, wiecie, żeby tam śledzić co chwilę i wchodzić i sprawdzać, czy coś poszło, czy nie poszło. No i dopiero dzisiaj rano odczytałam wiadomość właśnie od tej osoby, która tę koszulkę kupiła. Jeżeli <laughs> jesteś jedną z widzek, to jakby nie komunikuj się w ten sposób z ludźmi. No. I była wiadomość, jak pani nie chciała sprzedawać tej koszulki, nadaje taką intonację, jaka mi się wyświetliła podczas czytania. Wiadomo, że mogła być ona zupełnie inna, tak? No bo my sami nadajemy sens rzeczom, słowom, szczególnie jeżeli się czyta wiadomość od kogoś, kogo się nie zna, prawda? Bo co innego, kiedy się czyta wiadomość od kogoś, kogo się zna, no to ty doskonale wiesz, jak ta osoba będzie, jak ta osoba by to powiedziała po prostu. Więc wiadomość brzmiała... Już anulowałam tę sprzedaż. Jestem niegrzeczna. Zaraz dowiecie się dlaczego. Ale zobaczymy, czy jest cały czas ta... Jest! Czytam. Dzień dobry, jak pani nie chciała sprzedać koszulki za cenę, którą zaproponowałam 25 zł, to mogła pani nie akceptować tej ceny i tyle. A cały czas miałam czas na wysyłkę. To nie było, że czas minął albo coś. Albo że mam ostatnią godzinę. Czytałam longiem, bo nie było nigdzie przecinka. Ja kupiłam ją za 25 zł, tak zaproponowałam, ale i za 30 zł bym też kupiła, ale pani decyzja trochę jest pani nie fair. Ręce opadają do takich jak pani. <laughs> Skisłam! Po prostu skisłam. I dopiero wtedy zobaczyłam, że przedwczoraj była wiadomość: witam, mam pytanko, kiedy pani wyśle koszulkę halo. Ale widać na Vinted, czy jest odczytana wiadomość, czy nie. No u mnie była ewidentnie była ta wiadomość nieodczytana, no ale dobra. No i ja wysłałam śmiejące się buźki, bo jakby centralnie mnie to mega rozbawiło. Śmiejące się buźki. I napisałam, mam przecież czas na wysyłkę do 21 lutego. Jak ci zależało na szybkim nadaniu, trzeba było dać znać. I dopiero teraz zobaczyłam tę wiadomość przedwczoraj, bo nie jestem jakoś super biegła w Vinted i mi gdzieś znikają te powiadomienia. Nadam dzisiaj easy, także już ręce nie muszą opadać do takich jak ja, ale uśmiałam się od rana. Potem sobie myślę, no kurde, no szanujmy się. Dlaczego ja mam komuś pozwalać na to, żeby się do mnie zwracał w ten sposób? Tym bardziej, że to jest jakaś obca osoba. Więc napisałam, chociaż w sumie tak sobie przemyślałam, że twoje zachowanie jest dość proste i tu mi ręce opadły na takich jak ty. Rezygnuję z tej sprzedaży, także jakby obraziłam się, zrezygnowałam. Piszcie, co sądzicie o tej dramie.
Piszcie, co sądzicie o całej tej konwersacji, no bo może... Wiadomo, że jest to mało prawdopodobne, no ale może to ja nie mam racji. Dziękuję za kolejny wspaniały czas z Wami. Nie mogę się doczekać Waszych komentarzy. Ja naprawdę ubawiłam się całą tą dramą. No ale uważam, że summa summarum, no bardzo niekulturalnie jest tak napisać do obcej osoby. Chociaż czytając różne hejterskie komentarze, odpukać w niemalowane, nie na swój temat, choć kiedyś też się zdarzyły, ale nie wiem, czy chce mi się do tego wracać, no to sobie myślę, no kurde, no szanujmy się, no nie mówmy tak do siebie. Ale wiecie co? Może Wam też ręce opadają na takich jak ja. I jeszcze to wszystko longiem, bez przecinków i pani małymi literami. Słuchajcie, albo subskrybujecie ten kanał, postawmy sprawę jasno, albo ręce opadają na takich jak Państwo. Losi papsi bajsi.